Cześć, jestem Konrad Ner i jako lider sekcji opowiem Wam o projekcie konstrukcji nośnej, który realizowaliśmy w bolidzie PMT-03. Za główne cele projektowe obraliśmy bezpieczeństwo kierowcy oraz wysoką sztywność przy jak najniższej masie. Ze względu na niezawodność oraz doświadczenie z poprzednich bolidów wykonaliśmy ramową konstrukcję przestrzenną wykonaną ze stali chromowo-molibdenowej. Projekt konstrukcji nośnej musi brać pod uwagę położenie każdego z elementów, które będą się znajdować w przyszłym bolidzie. Zmiana położenia takiego elementu generuje automatycznie zmianę w konstrukcji nośnej, co finalnie owocuje w wiele wersji konstrukcji nośnej. W tym przypadku było ich około 200. Poszukiwanie niższej masy wykonaliśmy za pomocą licznych analiz wytrzymałościowych oraz również optymalizację topologii elementów mocujących oraz optymalizację rur, które finalnie używaliśmy w bolidzie. Wszystko to wykonaliśmy w programie SolidWorks oraz ANSYS. Następnie z pomocą naszych partnerów projekt przenieśliśmy do rzeczywistości. Wykonanie konstrukcji nośnej zaczęliśmy od zbudowania autorskiego stelaża, wycięcia rur, a następnie pospawania ich metodą TIG.